Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli podobają wam się tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, by być na bieżąco, gdyż w ten sposób pomagacie rozwijać mój kanał. Jednym z najbardziej zagmatwanych i niewytłumaczonych motywów przedstawionych w Obcym Przymierzu była scena, podczas której android David postanowił zbombardować inżynierów czarną mazią. Wielu fanów tego uniwersum tłumaczyło tą scenę kompleksem wyższości Dawida i chęcią aspiracji do bycia Bogiem. Android chciał w ten sposób, podobnie jak inżynierowie, wybić przedstawicieli nieudanych istot, które w jego mniemaniu nie zasługiwały, aby istnieć. Jego motyw był jednak bardziej skomplikowany, niż może wydawać się na pierwszy rzut oka. Dlatego też w jednym z wywiadów Ridley Scott, zapytany o Dawida, postanowił to wyjaśnić. Android David, mimo że gardził zarówno ludźmi, jak i inżynierami, uwielbiał poezję i sztukę stworzoną na naszej planecie. Podczas rzucania ładunków czarnej mazi recytował on jeden z wierszy, które zapadły mu w pamięć. Ja jestem Ozymandias, król królów mocarze. Patrzcie na moje dzieło i przed moją chwałą gincie z rozpaczy, więcej nic już nie zostało. Gdzie stąpić gruz bezkształtny oczom się ukaże i piaski bielejące w pustyni obszarze. Dla Dawida inżynierowie byli alegorią potężnego króla Ozymandiasa, bowiem podobnie jak on tworzyli silną i rozbudowaną cywilizację, która z biegiem czasu straciła swoją potęgę i odeszła w zapomnienie. Android, zrzucając ładunek czarnej mazi, chciał poetycko zakończyć istnienie wymierającego gatunku i otworzyć czystą kartę kreacji nowego raju. Ridley Scott wyjaśnił również, że wszelkie złe cechy Dawida były zakorzenione w nim od samego początku. Umysł androida stworzonego przez megakorporację Weyland-Yutani był bowiem opracowany na podstawie cech założyciela organizacji Petera Weylanda. Uosabiał więc sobą wszelkie pozytywne i negatywne cechy swojego twórcy, a jak wiecie, Peter uważał, że jest równy bogom ze względu na stworzenie sztucznego życia. David miał więc zakorzenione w umyśle problemy psychiczne, które zostały wyraźnie wzmocnione przez złe traktowanie, gdyż androidem gardziła większa część załogi Prometeusza. Gdyby jego towarzysze traktowali go zgoła inaczej, być może nigdy by nie doszło do znanej wszystkim sytuacji. W scenie zrzucenia czarnej mazi widać było również, że Dawid płacze, co jeszcze bardziej podkreślało jego stan emocjonalny. Podczas podróży na planetę inżynierów miał dużo czasu, przez co analizował bazy danych obcej cywilizacji, z których dowiedział się, że rasa ta pogardzała wszelką sztuczną inteligencją, z którą miała w przeszłości do czynienia. Łzy Dawida były więc związane z rozczarowaniem, gdyż jego początkowy zachwyt wynalazkami i wyższością inżynierów nad innymi gatunkami zamienił się w żal i nienawiść, gdy zdał sobie sprawę, że inżynierowie znienawidziliby go jeszcze bardziej niż ludzie. Podsumowując, Ridley Scott wyjaśnił nam jeszcze bardziej szczegółowo złożone motywy, jakimi kierował się David. I wiemy już, że za wybiciem inżynierów nie stało jedynie pragnienie eksperymentowania i kreacji idealnego stworzenia. W następnym materiale mogę opowiedzieć wam, jak inżynierowie w starożytności odwiedzali Ziemię, czym obdarowali ludzkość i jakie mieli względem nas plany. Gdyż co ciekawe, w pierwszym skrypcie Prometeusza istoty te były mocno powiązane z największymi ziemskimi religiami i odpowiedzialne za część dobrze znanych wydarzeń.